Będą teraz głosy, że, że, że znów nerwy, że znów, że znów kryzys, że ta potężna Madison Keys zaraz spuści naszej Idze lanie i na pewno będzie to trudne spotkanie, ale naprawdę doceńmy też to, że Iga mimo tych swoich problemów, mimo że ona no, no nie ustabilizowała jeszcze formy i ten mecz to pokazał. Ja myślę, że jest coraz bliżej tego, ale jeszcze nie jest taki moment, żebyśmy mogli wszyscy, mogli wszyscy odetchnąć, że to już jest znowu ta wspaniała królowa mączki.
Witamy serdecznie z redakcji Super Expressu. Tutaj niedługo będzie super nowoczesne studio, ale my już zdążyliśmy takie małe studio zrobić, super tenisowe, w trochę innych okolicznościach. Witam serdecznie Cię, Michał Chojecki jest z nami.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
W dobrym humorze. Może na początek historia tej koszulki na szybko.
A, to jest koszulka, którą kiedyś na jednej z konferencji prasowych dał mi Hubert Hurkacz. Nawet był autograf, ale już się sprał, ale jest to naprawdę autentyczna koszulka z autografem Hubiego Hurkacza.
No dobrze, o Hubim ten program nie będzie. Iga Świątek w ćwierćfinale turnieju W T A w Madrycie. Ten tysięcznik, tysięcznik Iga lubi i teraz zagra z Madison Keys, ale najpierw porozmawiajmy o rywalizacji z Dianą Sznajder. Trzy sety. No i opowiedz twoim okiem, co się tam działo.
No dwie twarze Igi Świątek. Najpierw ta taka wspaniała, za którą bardzo wszyscy tęskniliśmy, czyli królowa mączki, Polka, Polka Demolka. No i potem ta troszkę mniej lubiana przez kibiców twarz Igi Świątek, już takiej zdenerwowanej, popełniającej dużo błędów, za bardzo się śpieszącej. Ale ja powiem tak, no, ja wiem, żebyśmy wszyscy bardzo chcieli, żeby Iga znów wygrywała wszystko gładko, bez problemów i żeby wszystkich demolowała, żeby te wspaniałe wypieki w tej piekarni Igi Świątek serwowała, ale naprawdę takie zwycięstwa też są cenne, bo, bo to był taki mecz, w którym się pojawiły problemy, w którym naprawdę rywalka bardzo podniosła poziom, Iga się tak w pewnym momencie usztywniła i pojawiły się problemy i dużo było wtedy takich, dużo już było niedawno takich meczów, w których Iga pękała i przegrywała, a teraz naprawdę no mimo tych problemów potrafiła w ważnym momencie podnieść swój poziom na tyle wysoko, żeby, żeby to spotkanie wygrać.
Najlepiej by tak było, ale...
No po prostu ogarnęła temat, tak mówiąc kolokwialnie, i za to naprawdę szacunek. Wiem, że będą teraz głosy, że, że, że znów nerwy, że znów, że znów kryzys, że ta potężna Madison Keys zaraz spuści naszej Idze lanie i na pewno będzie to trudne spotkanie, ale naprawdę doceńmy też to, że Iga mimo tych swoich problemów, mimo że ona no, no nie ustabilizowała jeszcze formy i ten mecz to pokazał. Ja myślę, że jest coraz bliżej tego, ale jeszcze nie jest taki moment, żebyśmy mogli wszyscy, mogli wszyscy odetchnąć, że to już jest znowu ta wspaniała królowa mączki. Ona jest cały czas wspaniała i to jest nasza królowa, ale bądźmy cierpliwi i czekajmy cierpliwie, aż Iga tą formę spokojnie, krok po kroku zbuduje.
Ale drogi Michale, jednak sześć do zera w pierwszym secie musiało cię trochę zbudować i chcesz, chcesz pewnie, i tak każdy kibic Igi pewnie do tego seta wracać i odnosić się do niego, że Iga pod wodzą Wima Fissette'a z problemami w poprzednich tygodniach, w poprzednich spotkaniach jednak potrafi być tą Polką demolką, tak, być tą królową mączki i no, ograć sześć zero trzynastą rakietę świata.
No, zbudowało mnie nawet bardzo. No, no zwiastunem tego takiego rosnącej formy Igi Świątek już był przede wszystkim ten mecz z Lindą Noskową, który, powiem szczerze, żeśmy nawet nagrali odcinek podsumowujący ten mecz, ale no, w związku z debatą, która była w Super Expressie, nie udało się go zmontować. Tu przepraszamy wszystkich fanów za tą przerwę w naszych emisjach, ale tak, no to był mecz z Lindą Noskową, już był naprawdę świetnym spotkaniem Polki. To była właśnie to już taka Polka w tym swoim rytmie, taka nie śpiesząca się za bardzo z kończeniem akcji, budująca punkt, nękająca tą silną fizycznie Czeszkę dokładnymi, głębokimi uderzeniami. I to był naprawdę bardzo udany mecz Igi Świątek, w którym naprawdę dużo było tej takiej starej, dobrej Igi dominatorki rządzącej na, na tej swojej ulubionej nawierzchni. No i, i powiem szczerze, że ten pierwszy set z, z Dianą Sznajder, zawodniczką, no bądź co bądź, to naprawdę nieprzypadkowo, bo to jest trzynasta rakieta świata, to jest zawodniczka, która w poprzednim sezonie zrobiła ogromne postępy, wygrała cztery turnieje W T A, prawda, takiej trochę mniejszej rangi, ale, ale bardzo szybko wspinała się w rankingu, zdobyła srebrny medal na igrzyskach. To jest ciekawa dziewczyna, leworęczna, takim nieprzyjemnym topspinem, bardzo taka dynamiczna. I ja naprawdę byłem zbudowany tym, jak Iga to, totalnie odebrała atuty tej Rosjance w pierwszym secie. No sześć zero, dwadzieścia dwie minuty, no stara dobra Iga, po prostu piekarnia wróciła. No niestety, no i potem się zaczęły dziwne ciężary. Iga źle tego seta zaczęła, też to trzeba oddać Sznajder, że podniosła bardzo swój poziom, że widać było, że tam posłuchała trochę rad swojej trenerki Safiny, zresztą byłej liderki rankingu W T A chyba w latach tam około dwa tysiące dziewiątego roku, krótko chyba Safina prowadziła, mimo że jeszcze żadnego szlema nie wygrała.
Już w, już, już w czasach Agnieszki Radwańskiej na, na topie.
No to było takie, pamiętam, takie dziwne czasy. Tam pamiętam, że wtedy siostry Williams miały swój kryzys i Safina to w pewnym momencie wykorzystała, no nieważne, to już tam stare dzieje. Ale generalnie Sznajder podniosła poziom, to trzeba oddać, że, że w pierwszym secie dała się zdominować Idze, ale grała wtedy znacznie poniżej swoich możliwości. Ja troszkę się bałem, że ona w pewnym momencie ten poziom podniesie i właśnie byłem ciekaw, jak Iga na to zareaguje. No, zareagowała <laughs> niestety tak sobie. Ten drugi set był taki no, zbyt nerwowy, Iga tak się za bardzo śpieszyła, tak jakby za bardzo chciała, żeby ten mecz jak najszybciej wrócił znowu pod jej kontrolę. I z tego brały się kolejne błędy, te błędy z kolei nakręcały nerwowość, Iga zaczęła się denerwować, no a Safina, a, a Sznajder i zresztą Safina też, no wyczuła ten moment, że, że Iga po prostu mięknie, pęka i, i że to jest dobry moment, żeby ją jeszcze bardziej przycisnąć.
No, Safina ci mówię.
To Sznajder naprawdę dobrze robiła. No. Natomiast no, naprawdę, tak jak mówię, no, nie był to za dobry mecz. Oczywiście pierwszy set był świetny, ale drugi, trzeci set to już była taka droga przez mękę. Ale takie mecze też trzeba potrafić wygrywać naprawdę. Ja wiem, że wszyscy będą teraz mówić, że o Jezu, znowu ta Iga tak się męczyła z tą jakąś Sznajder, ale naprawdę doceńmy też to, że ta dziewczyna mimo tych swoich problemów, ona, ona dobrze wie, że ta forma jeszcze nie jest za wysoka, ale mimo tych swoich problemów potrafiła ten mecz jednak na swoją stronę przeciągnąć, wygrać i, i naprawdę i no nie był to mecz taki, żebyśmy byli wszyscy zachwyceni, że to już jest znowu ta Iga, którą byśmy chcieli wyglądać, ale ważne, że, że potrafiła to spotkanie wygrać.
Wydaje się, wydaje mi się, że i nawet widzowie naszego programu, także my już jesteśmy oswojeni z tym, że to nie będzie tak łatwo jak w poprzednich sezonach i występach Igi z takimi bardzo dobrymi też rywalkami na mączce, gdzie, gdzie, gdzie te wyniki były faktycznie, piekarnia była otwierana wzdłuż i wszerz. Madison Keys teraz, walka o półfinał, bilans cztery dwa, a ostatnie spotkanie w Melbourne no naprawdę zadziwiła świat Madison Keys, bo gra Igę w półfinale i jeszcze w dodatku Arynę Sabalenkę w finale.
Dla Igi. Ale ten bilans, no właśnie. No tak i, i, i powiem szczerze, no teraz no, oglądałem tę końcówkę meczu Keys z Doną Vekić yy, i naprawdę no, Amerykanka robiła wrażenie tymi swoimi potężnymi bombami, płaskimi uderzeniami, po których no, po prostu tylko można odprowadzić piłkę wzrokiem, bo, bo nic tu za bardzo nie można zrobić. No tak, no bilans Polki cztery dwa, zresztą zbudowała go sobie rok temu właśnie na Mączce też, bo były te dwa mecze, jeden po drugim, najpierw w Madrycie, potem w Rzymie, gdzie Iga chyba wygrała, nie pamiętam, sześć jeden, sześć trzy albo sześć trzy, sześć jeden, chyba sześć trzy, sześć jeden, oba, oba spotkania, pamiętam, że były dwa identyczne wyniki.
Ja teraz tak z, z, z opty nie powiem swojej komputerowej głowy.
No i pamiętam, że to był taki no, no, szczyt formy Igi Świątek chyba w tym całym sezonie, to, to jak ona po prostu tam potężnie, potężną, jeżeli chodzi o siłę fizyczną, Keys zupełnie zneutralizowała na tej mączce i pamiętam, bardzo były potem fajne wypowiedzi Amerykanki po tych spotkaniach. Zapytali ją, jak się gra z Igą na mączce. Ona powiedziała it sucks, it sucks, czyli po tak kolokwialnie mówiąc, tłumacząc z angielskiego do kitu, no albo do bani, no tak można powiedzieć. Po czym taką bardzo fajną analizę wygłosiła w czasie konferencji prasowej, że, że Iga to jest taka zawodniczka, która permanentnie wywiera na, to, na, to, na tobie presję, że była pod niesamowitym wrażeniem, jak, z jaką idealną głębokością posyła piłki, cały czas właśnie wywierając presję, ale też z takim odpowiednim marginesem błędu, że tak naprawdę ona nie podejmuje ryzyka, tylko cały czas, cały czas sprawia, że, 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 że ty nie możesz zahamować. Że właśnie Keys mówiła, że grając z Igą czuje się tak, jakby cały czas miała zaciągnięty hamulec, nie mogła nacisnąć pedału gazu, bo Iga jej po prostu na to nie pozwala. No to była właśnie taka wspaniała wtedy gra Igi, która, która nie podejmując za dużego ryzyka nękała rywalki tymi niesamowitymi, głębokimi, plasowanymi, kąśliwymi uderzeniami, po pierwsze bardzo świetnie plasowanymi, a po drugie z tą właśnie morderczą rotacją. I właśnie tego jeszcze w grze w tej chwili Igi Świątek brakuje. Tego takiego rytmu gry agresywnie, intensywnie, ale też bez zbędnego ryzyka, a na właśnie na mączce Iga z tym swoim niesamowitym topspinem, z tą swoją niesamowitą pracą, no tak naprawdę no jeszcze w pełni po prostu tych atutów nie wykorzystuje i, i oby właśnie to kliknęło z Keys, ale łatwo nie będzie. No pamiętajmy, że Madison Keys to jest ogromna siła ognia, to, to już nie jest ta Madison Keys yy, sprzed roku, bo ona potem właśnie zrobiła ten niesamowity postęp.
Mi się kojarzyła jako zawodniczka taka fizycznie do, zawsze do ogrania.
Znaczy to jest potworna siła ognia, ale wtedy jeszcze ona, łatwo było po prostu zmusić ją do, do popełniania błędów. Teraz jest to dużo trudniejsze, bo Madison Keys bardzo poprawiła grę w defensywie, zmieniła tą rakietę, ta, ta współpraca z jej mężem i trenerem w jednej osobie zaczęła przynosić niesamowite efekty.
Mhm.
No i oczywiście był ten spektakularny sukces w Australian Open, który zawsze, no to jest, no, no nic tak nie buduje właśnie zawodniczki jak taki sukces. No i Keys ten początek sezonu miała średnio udany, ale teraz widać, że naprawdę znowu zaczyna wchodzić na, na wysokie obroty. I jedno też trzeba pamiętać, Madryt to są te, te warunki, które jak na nawierzchnię właśnie ziemną, to są takie warunki najbardziej stosunkowo skrojone pod Madison Keys, bo, bo tam właśnie ta piłka w tym rozrzedzonym powietrzu nabiera niesamowitego przyspieszenia, a Keys to są właśnie te takie potężnie mocne uderzenia z głębi kortu, płaskie i, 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 i jak, jak Medi złapie taki naprawdę rytm, to, to naprawdę bardzo ciężko się z nią gra i kluczowe będzie na pewno głębokość uderzeń Igi. Iga nie może zagrywać za krótkich uderzeń, bo to będą po prostu jak, jak strzały do pustej bramki. No, Keys jak ma po prostu czas i miejsce, żeby się zebrać do tych niesamowitych płaskich bomb, no to, no to tak jak mówię, no to potem już nie ma co zbierać. Dlatego Iga musi grać z dużą rotacją, ze swoim tam odpowiednim marginesem błędu, ale to muszą być właśnie takie mocno rotowane, głębokie uderzenia, którymi będzie odrzucać Keys od linii końcowej i też właśnie nie stwarzać jej warunków do, do wyprowadzania tych potężnych uderzeń kończących. No i oczywiście serwis, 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 serwis.
Michał, Michał, zabrakło słowa kick service w tym programie.
Na pewno serwis, no, no na pewno serwis Igi w meczu z Medi Keys będzie bardzo ważny, bo, bo wiadomo, jak, jak Keys potrafi potężnie returnować, więc znaczy na pewno procent pierwszego podania będzie tutaj bardzo ważny.
To jest, to jest ten moment.
No i ten kick serwis na pewno musi świetnie funkcjonować, tak żeby no nie uniemożliwić Amerykańce kończenie wymian tymi błyskawicznymi, potężnymi returnami.
Drogi Michale, stu-, studio Super Expressu tutaj jeszcze nie powstało, ale myśmy już zainaugurowali, więc przechodzimy do historii, tak jak i ten odcinek Super Tenisa.
Rozgadałem się strasznie, aż przepraszam wszystkich.
Trzymamy kciuki za Igę w starciu z Madison Keys. Łatwo nie będzie, ale ostrzymy sobie ząbki na bardzo dobre widowisko. Tobie, Michał, już bardzo dziękuję za, za dzisiaj.
Bardzo dziękuję i naprawdę trzymajmy kciuki za Igę i, i kibicujemy jej nie tylko jak jest wspaniała i dominująca i, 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 i no, grająca wspaniały tenis i demolująca rywalki.
To ja się lewą ręką podpisuję prawą i żegnam się z Państwem. Do zobaczenia.
Dzięki.